Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku cztery tematy. Zacznę od decyzji Rosji o zamknięciu polskiego konsulatu w Królewcu, Kaliningradzie, co jest reakcją na decyzję polskiego M S Z-u o zamknięciu konsulatu Rosji w Krakowie. No, dwa konsulaty już zostały Rosji zamknięte w Polsce. Decyzja o zamknięciu dwóch polskich konsulatów w Rosji, w Sankt Petersburgu i teraz w Królewcu Kaliningradzie. Pytanie, co dalej? No, został jeszcze konsulat Rosji w Gdańsku, polski konsulat w Irkucku, no i ambasady. Pytanie, co to oznacza, czy mamy do czynienia z, równi-, z równią pochyłą i gdzie grozi nawet zerwanie stosunków dyplomatycznych. To jest oczywiście pytanie, jak to może się dalej potoczyć. Drugi temat bardzo istotny to jest kwestia powracająca interpretacji artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego. Jest coś na rzeczy, że no toczy się rzeczywiście ta bardzo mocna, ożywiona dyskusja, która nie zawsze znajduje ujście w mediach głównego nurtu, nie zawsze ma szansę ujrzeć światło dzienne, natomiast warto powiedzieć o wypowiedzi Andrzeja Plenkowicza, premiera Chorwacji, który na forum międzynarodowym powiedział, że to nie jest tak, że jesteśmy jedynie bezpieczni dzięki artykułowi piątemu Traktatu Północnoatlantyckiego. Warto przybliżyć te słowa, warto się zastanowić, co tak naprawdę dzisiaj oznacza ten, ten artykuł. Trzeci temat istotny, jeśli, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na Bliskim Wschodzie, ale nie tylko, jak pokażę Państwu, to jest kwestia mediacji rosyjskiej, która tutaj próbuje doprowadzić do zawarcia nowego porozumienia nuklearnego z Iranem. Co bardzo ciekawe, jeden z amerykańskich portali mówi o tym, że Putin, że Władimir Putin osobiście naciska na Iran, w, w, aby ten całkowicie zaniechał wzbogacanie, wzbogacanie uranu. Co to oznacza dla bezpieczeństwa Bliskiego Wschodu i ewentualnie bezpieczeństwa Europy Środkowo-Wschodniej w trzeciej części dzisiejszego odcinka. I temat ostatni, ale nie najmniej istotny, związany z Indo-Pacyfikiem, z doniesieniami jednego z brytyjskich dzienników o tym, że Amerykanie chcą wymóc na Japonii i Australii konkretne deklaracje dotyczące działań militarnych w sytuacji wojny o Tajwan. No tak, tutaj rzeczywiście dużymi krokami zbliża się ten moment przesilenia, zmiany równowagi sił na Indo-Pacyfiku, jakim niewątpliwie byłby atak Chin kontynentalnych na, na Tajwan. No i pytanie, kiedy to rzeczywiście może nastąpić? Spróbuję na to pytanie odpowiedzieć w ostatniej części dzisiejszego odcinka. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do komentowania, lajkowania, udostępniania linków w mediach społecznościowych. Zachęcam do wspierania kanału i tymczasem przechodzę do pierwszego tematu.
Rosja ogłosiła zamknięcie polskiego konsulatu w Królewcu, w Kaliningradzie. Jest to odpowiedź Moskwy na wcześniejsze wycofanie zgody na funkcjonowanie rosyjskiego konsulatu w Krakowie. Ta decyzja została podjęta przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, przez ministra Radosława Sikorskiego w maju bieżącego roku. Wtedy argumentacja ministra Sikorskiego, argumentacja polskiego M S Z-u wskazywała, że decyzja ta miała być związana z rzekomymi dowodami na udział rosyjskich służb specjalnych w podpaleniu centrum handlowego przy ulicy Marywilskiej czterdzieści cztery w Warszawie. No i na tę reakcję rosyjską jakoś specjalnie długo nie trzeba było czekać. Decyzją rosyjskiego M S Z-u od dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostaje cofnięta zgoda na funkcjonowanie polskiej placówki w obwodzie kaliningradzkim. Jest to postępująca eskalacja. Przypomnę tylko, że to ta decyzja z dwunastego maja bieżącego roku o zamknięciu konsulatu Rosji w Krakowie nie była, nie była pierwszą tego typu decyzją. Jeszcze pod koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku M S Z Rzeczypospolitej Polskiej wycofał zgodę na funkcjonowanie konsulatu Rosji w Poznaniu. No i tutaj mamy do czynienia z działaniami symetrycznymi. Natomiast też trzeba jasno powiedzieć, że poza ambasadami Rosji w Warszawie, polskiej ambasady w Moskwie, jeszcze funkcjonują placówki konsularne w Irkucku i konsulat Rosji w Gdańsku. Natomiast moim zdaniem należy się spodziewać dalszego zaostrzania, niestety dalszego zaostrzania relacji polsko, polsko-rosyjskich. Wiemy, że no ta, ta reakcja na zamknięcie konsulatu w Poznaniu pociągnęła za sobą decyzję władz rosyjskich o zamknięciu polskiego konsulatu w Petersburgu. Natomiast no, ten konsulat Rosji w Gdańsku i ten konsulat Polski w Irkucku są ostatnimi, które jeszcze zostały. Jeżeli dojdzie do tej eskalacji, no to pewnie zapadną decyzje o zamknięciu tych placówek. No i pytanie, co dalej? Co dalej? Czy dojdzie do obniżenia relacji dyplomatycznych, podobnie jak to ma, w przypad- ma to miejsce w przypadku relacji Polski z Białorusią, kiedy nawet nie, oba państwa nie mają swoich ambasadorów.
Natomiast tylko ten poziom stosunków dyplomatycznych jest obniżony do poziomu chargé d'affaires. Czy też w ogóle dojdzie do zerwania relacji dyplomatycznych Polski z Rosją? Uważam, że byłoby to bardzo, ale to bardzo złe, żeby nie powiedzieć w dłuższej perspektywie wręcz katastrofalne, ponieważ to świadczyłoby o przygotowywaniu się po prostu do wojny. No a wojna byłaby katastrofą. To co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Dzisiaj Polska no, nie ma żadnego interesu w wojnie z Rosją, a inna sprawa, że Polska jest w ogóle nieprzygotowana do żadnej wojny i o tym mówią raporty Najwyższej Izby Kontroli. To, to nie są jakieś subiektywne opinie jednego czy drugiego komentatora, jednego czy drugiego badacza, ale są to raporty najważniejszej instytucji kontrolnej państwa polskiego. Zatem no, pytanie też, co musiałoby się wydarzyć, żeby Polska została wepchnięta do wojny, bo przez ostatnie lata były takie próby. Zresztą amerykańskie media potwierdzają, że yy, chociażby w kontekście tragedii w Przewodowie, że był bardzo silny nacisk na to, aby Polska zaangażowała się mocniej we wspieranie Ukrainy. Myślę, że należy się obawiać różnego rodzaju prowokacji. Różnego rodzaju prowokacji, być może prowokacji pod obcą flagą, która miałaby spowodować wepchnięcie Polski do wojny. Tego nie można wykluczyć. To jest jeden oczywiście z możliwych scenariuszy. Tego niestety nie można wykluczyć, tym bardziej, że sytuacja Ukrainy jest po prostu już coraz gorsza. Widzimy tę postępującą, konsekwentnie realizowaną letnią ofensywę Federacji Rosyjskiej. Widać, że Rosja prowadzi wojnę na wyniszczenie za pomocą tego swojego kontyngentu wydzielonego do właśnie walk na Ukrainie. I tutaj bez bezpośredniego zaangażowania się tak zwanego kolektywnego Zachodu po stronie Ukrainy, no losy Ukrainy są po prostu przesądzone. Stąd moim zdaniem można się niestety spodziewać różnego rodzaju nacisków czy wręcz prowokacji, aby wciągnąć któryś kraj natowski do tego, tego konfliktu, do zaangażowania się, tym bardziej, że widzieliśmy, iż na razie wystopowała ta tak zwana koalicja chętnych. W związku z tym no, te, naj, te najbliższe miesiące będą bardzo gorące pod tym kątem. Pamiętajmy o tych wypowiedziach deputowanych do Rady Najwyższej Ukrainy, którzy mówili o tym, że sierpień będzie absolutnie przełomowy, jeśli, czy może być absolutnie przełomowy, jeżeli chodzi o wojnę na Ukrainie, z uwagi na kończące się zasoby Ukrai- Ukrainy, no przede wszystkim te zasoby ludzkie. I to warto mieć na uwadze, warto też oczywiście pamiętać, że to nie nasza wojna i że Polska powinna się od tej wojny trzymać jak najdalej. Polska powinna występować w roli mediatora, zabiegać o jak najszybszy pokój, a nie dolewać oliwy do ognia, nie eskalować tego napięcia, które już jest bardzo mocne, jeżeli chodzi o relacje z Rosją i Białorusią. W interesie państwa polskiego jest jak najszybsza normalizacja relacji z Rosją i Białorusią. To jest droga do pokoju, to jest droga do bezpieczeństwa. Żadna nawet milionowa armia nie zapewni Polsce tak skutecznego bezpieczeństwa, jakim jest solidna, profesjonalna dyplomacja i deeskalacja relacji z sąsiadami.
Wraca temat interpretacji artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, na który tak wielu polityków i ekspertów powołuje się w kontekście zbiorowego bezpieczeństwa na kolektywnym Zachodzie. Wraca ten temat za sprawą wypowiedzi premiera Chorwacji Andrzeja Plenkovicia, który dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku powiedział, cytuję: nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek w Europie nadal myślał, że jesteśmy bezpieczni jedynie dzięki artykułowi piątego, piątemu Traktatu Północnoatlantyckiego. Koniec cytatu. Przypomnę tylko, że ten artykuł stanowi, iż zbrojny atak na jednego, jedno z państw członkowskich NATO jest traktowane jako atak na wszystkich. Niemniej jednak sam artykuł piąty nie definiuje konkretnie, jak ta pomoc powinna wyglądać. Każde państwo decyduje za siebie o rozmiarze, <clears throat> rozmiarze, skali, zakresie tej, tej pomocy. No i cóż, tutaj premier Plenković powiedział, że w tych, w obecnym świecie reakcja wcale nie musi być, jak to powiedział, cytuję, wspólna i roztropna. To wszystko, te słowa padły podczas osiemnastej edycji Międzynarodowej Konferencji Dubrownik Forum dwa tysiące dwudziestego piątego, która odbywała się pod, pod hasłem Channeling the Change i w tych rozmowach uczestniczyło około czterystu przedstawicieli państw z całego świata, w tym oczywiście społeczność akademicka, eksperci, dziennikarze i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym tutaj niewątpliwie te słowa Plenkovicia miały szeroki rezonans. To jest, to oczywiście nie padło gdzieś, można powiedzieć, w prywatnej rozmowie, ale wybrzmiało to na forum, na całym tym forum Dubrownik dwa tysiące dwadzieścia pięć i w, w tym kontekście, zwłaszcza w kontekście też wojny na Ukrainie, to, to są znaczące słowa. To jest pokazanie, że sam artykuł piąty, że sama, samo członkostwo w NATO nie jest dzisiaj jedynym gwarantem bezpieczeństwa, że nie można patrzeć na to tylko i wyłącznie no, przez pryzmat taki, że jesteśmy w NATO i nie musimy już nic właściwie robić w tym zakresie. Więc tutaj już sam fakt o tym, że podważył jakby premier, premier Chorwacji tę kwestię, że musi nastąpić wspólna i roztropna reakcja wszystkich, no też jasno pokazuje, że są te rysy, jeśli chodzi o rozbi- jeśli chodzi o taką wspólną politykę, tę wspólną wizję. Widać, że nie wszystkie państwa także chcą zwiększenia tych wydatków do pięciu procent P K B, a trzeba też jasno powiedzieć, że Amerykanie bardzo mocno chcą przerzucić odpowiedzialność za wspieranie Ukrainy na swoich europejskich sojuszników. Najlepszym tego przykładem są wypowiedzi Matthew Whitakera, czyli ambasadora Stanów Zjednoczonych przy NATO, który jest, można powiedzieć, no, bezpośredni w tym wyrażaniu, wyrażaniu nadziei i oczekiwań amerykańskich. Przypomnę tylko, że dziesiątego lipca bieżącego roku Whitaker powiedział amerykańskiej telewizji Newsmax, że Europejczycy powinni wziąć na siebie, jak to określił, lwią część kosztów wsparcia dla Ukrainy, dopóki ten kraj nie będzie w stanie obronić się samodzielnie bez zagranic-, bez zagranicznej pomocy. Tyle ambasador amerykański przy, przy NATO. To jest moim zdaniem dobrze wyrażające w ogóle intencje Donalda, Donalda Trumpa. Donald Trump oczywiście stosuje metodę kija i marchewki, która jest stara jak świat, jest skuteczna. Krótko mówiąc, wstrzymuje dostawy broni na Ukrainę wtedy, kiedy chce nacisnąć mocniej na Unię Europejską, wznawia dostawy broni na Ukrainę, kiedy uzyskuje mu się, uzysk-, udaje mu się uzyskać to, co, to, co sobie założył. Wystarczy spojrzeć na te ostatnie negocjacje, jeżeli chodzi o Unię Europejską i Stany Zjednoczone. Właściwie tutaj można powiedzieć, że amerykańscy giganci technologiczni, tacy jak Apple, Meta i cała reszta, mają ogromne powody do radości, ponieważ Unia Europejska oddała praktycznie walkowerem kwestię podatku cyfrowego od właśnie takich największych firm w tej, w tej branży. No i Unia Europejska powiedziała, że ponieważ jest taka sytuacja w negocjacjach handlowych między Unią a Stanami, że Bruksela na wszelki wypadek wycofuje się z tych planów nałożenia podatku na największe firmy cyfrowe. Zamiast tego ma się skupić na wyrobach tytoniowych, na dwutlenku węgla i tak dalej, i tak dalej. Niewątpliwie jest to sukces Donalda Trumpa, co do tego nie ma żadnej, żadnych wątpliwości. Oczywiście jest to sukces dla Stanów Zjednoczonych, nie dla, nie dla Unii Europejskiej. Także widać w, w tym kontekście, iż cała, całe zabiegi o, powiedziałbym, dobrą organizację szczytu NATO dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego czerwca bieżącego roku w Hadze tak naprawdę bardzo mocno koncentrowały się na ugłaskaniu Donalda, Donalda Trumpa, na takim właściwie, można powiedzieć, połechtaniu jego ego i aby czasem nie zmienił swojego zdania, jeśli chodzi o kwestię, no właśnie, czy wspierania Ukrainy, czy dyslokacji amerykańskich wojsk w Europie, czy wreszcie samego członkostwa U S A w Sojuszu Północnoatlantyckim. To pokazuje, jak Unia Europejska dzisiaj jest właściwie bezbronna bez parasola wojskowego Stanów Zjednoczonych.
Według portalu Axios prezydent Rosji Władimir Putin naciska na Iran, aby zaakceptował nowe porozumienie nuklearne ze Stanami Zjednoczonymi. To porozumienie, które wprowadziłoby całkowity zakaz wzbogacania uranu. No, przypomnę tylko, że to porozumienie, które było wynegocjowane przez Zachód z Iranem podczas swojej pierwszej kadencji prezydenckiej, zerwał jednostronnie prezydent Donald Trump, po czym zresztą włączył się bardzo mocno w próbę ocieplenia relacji Izraela z państwami arabskimi. Doszło do tak zwanych porozumień abrahamowych w dwa tysiące dwudziestym roku. No i wiemy, że Izrael cały czas przygotowywał się do tego uderzenia na Iran. Uderzenia, które ostatecznie, patrząc na skutki trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, okazało się nieskuteczne, jeśli chodzi o kwestię realizacji celów politycznych, no bo celem politycznym miała być zmiana systemu politycznego w Iranie. Tego się nie udało zrobić z kilku przyczyn, no między innymi dlatego, że Iran odpowiedział bardzo mocno, jeżeli chodzi o te ostrzały Izraela i gdyby nie pomoc amerykańska, gdyby nie te bombardowania Iranu przez Stany Zjednoczone z, w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego czerwca, no to też trudno powiedzieć, jakby się to mogło zakończyć dla, dla Izraela, na pewno ogromnymi stratami finansowymi. Niemniej jednak trzeba jasno powiedzieć i przypomnieć, że dwudziestego piątego marca bieżącego roku dyrektor wywiadu narodowego U S A Tulsi Gabbard jasno powiedziała przed kongresem, że Iran nie ma broni jądrowej i nie pracuje nad bronią jądrową. W związku z tym tutaj oczywiście toczą się negocjacje, czy Iran ma prawo, czy nie ma prawa do wzbogacania uranu do różnego rodzaju celów, niekoniecznie wojskowych, cywilnych, badawczych, naukowych i tak dalej. Natomiast, natomiast w, w tym kontekście no, trzeba zadać pytanie, jak to wygląda w, w, pod względem prawa międzynarodowego, pod względem tych zasad, które powinny regulować stosunki międzynarodowe. Wiemy, że Izrael posiada broń jądrową, natomiast chce zakazania posiadania broni jądrowej innym, znacznie większym zresztą państwom, państwom, bo Izrael posiada no, niecałą populację nie, liczącą niecałe dziesięć milionów ludzi, Iran populację ponad dziewięćdziesiąt milionów, no i mamy tutaj oczywiście ogromną dysproporcję w tym zakresie. Jest próba narzucenia takiego, takiej woli politycznej przy użyciu także siły zbrojnej, co jest złamaniem Karty Narodów Zjednoczonych. Natomiast pytanie, na ile, na ile Iran będzie w stanie pójść na kompromis. Myślę, że tutaj absolutnie kluczowe są decyzje na osi Teheran-Pekin i Teheran-Moskwa. Myślę, że też biorąc pod uwagę to i tę mediację rosyjską, Warto zadać pytanie, co z tego Rosja będzie miała, bo Władimir Putin wychodząc, wchodząc w buty mediatora na Bliskim Wschodzie, mediatora między Stanami Zjednoczonymi a Iranem, no niewątpliwie nie robi tego bezinteresownie, tak? No, polityka, którą realizują mocarstwa, jest polityką transakcyjną. No i tutaj można zadać sobie pytanie, co obaj prezydenci Trump i Putin uzgodnili telefonicznie wtedy, kiedy Putin właśnie oferował swoją mediację. Tutaj widzimy te źródła portalu Axios, no, potwierdzają to, że Rosja naciska na Iran, aby doprowadzić do tego porozumienia nuklearnego. No i oczywiście pytanie, co po tym niedawnym dwunastodniowym konflikcie, co dalej? No bo albo kontynuacja działań wojennych, albo jakaś forma porozumienia. Moim zdaniem Chiny dzisiaj nie są gotowe na to, aby przyjąć tak duży cios gospodarczy, jakim byłaby, jakim byłoby zablokowanie cieśniny Ormuz. Chiny też nie są jeszcze gotowe do tego, aby rozpocząć proces przywracania Tajwanu do, do macierzy, że tak to, że tak to określę, co jest oczywiście celem geopolitycznym, który jasno powiedział, zakomunikował Xi Jinping. Wiemy, że na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, na stulecie Armii Ludowo-Wyzwoleńczej, ta armia ma być gotowa, ma być gotowa do właśnie przyłączenia Tajwanu do Chin kontynentalnych. Więc w tym kontekście niewątpliwie i dla Chin, i dla Rosji ten nacisk na Iran jest korzystny. Jest korzystny, a Władimir Putin oczywiście może próbować tutaj wynegocjować ustępstwa amerykańskie, na przykład na Ukrainie. I warto to mieć na uwadze pod kątem tej, tych, tej, tych relacji transakcyjnych. Tych relacji transakcyjnych warto to mieć na uwadze w kontekście bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej. Dlatego wielokrotnie już mówiłem w podcaście geopolitycznym w ciągu ostatnich lat, że to jest system naczyń połączonych, te, te konflikty Bliski Wschód, Indo-Pacyfik i Europa Środkowo-Wschodnia. To zawsze warto mieć na uwadze. Dziennik Financial Times poinformował, że Stany Zjednoczone naciskają na Japonię i Australię, aby jasno zadeklarowały się, co zrobią w razie wojny z Chinami o Tajwan. No i to jest niezwykle interesujące, ponieważ trzeba zauważyć, że Stany Zjednoczone nie gwarantują Tajwanowi bezwarunkowego wsparcia. I o tym doskonale oczywiście amerykańscy sojusznicy wiedzą. Wie o tym Tajwan, wie o tym Japonia, wie o tym Australia. Tym bardziej, tym mocniej te kraje są zaskoczone, że Amerykanie tak wprost no, żądają właściwie deklaracji, deklaracji tego, co konkretnie władze w Tokio i w Canberrze chcą, mo- mogą zrobić w przypadku właśnie tej gorąc, tego gorącego konfliktu w cieśninie tajwańskiej. I tutaj według informacji Financial Times Departament Obrony Stanów Zjednoczonych, Pentagon, wywiera presję, wywiera presję i to dosyć silną presję. Co więcej, brytyjski dziennik powołuje się na pięć niezależnych źródeł i przekazuje informację, że sprawa ta stała się przedmiotem bardzo istotnych rozmów prowadzonych przez ostatnie miesiące przez zastępcę szefa Pentagonu El- Elbridge'a Colby'ego właśnie z przedstawicielami Ministerstw Obrony Australii i, i Japonii. Według brytyjskiego dziennika żądania Stanów Zjednoczonych wywołały no, nie tylko zaskoczenie, ale duże rozczarowanie i w Japonii, i w Australii. Pamiętajmy, że te kraje są bardzo bliskimi sojusznikami amerykańskimi, bo tutaj pojawiła się kwestia presji dotyczącej nie tylko zwiększenia wydatków wojskowych, ale deklaracji konkretnych zobowiązań w przypadku możliwej wojny o Tajwan. Czyli krótko mówiąc, Amerykanie chcieliby wprowadzenia takiego mechanizmu właściwie automatycznego dołączenia do wojny z Chinami swoich najważniejszych sojuszników właśnie na, Indo, na Indo-Pacyfiku. No w tym przypadku jest mowa właśnie o Japonii i Australii. Pamię- przy, warto przypomnieć, że jeszcze wśród tych kluczowych sojuszników jest Korea, Korea Południowa, natomiast tutaj brytyjski dziennik koncentruje się na tych dwóch, dwóch państwach. Warto spojrzeć zresztą na to, co mówi sam Colby, bo on skomentował sprawę akurat w mediach społecznościowych, na serwisie X, czyli na dawnym Twitterze. Tam powiedział, że napisał, że działania Pentagonu realizują program prezydenta Donalda Trumpa, który można określić jako, cytuję, osiągnięcie pokoju przez siłę. Koniec cytatu. No i tutaj jest mowa o tym cały czas apelu o zwiększanie wydatków obronnych i tak dalej, i tak dalej, o ogólnej wspólnej obronie, natomiast nie odniósł się żadnych, do żadnych szczegółów, co tak naprawdę Japonia i Australia miałyby zadeklarować, jakie konkretne siły morskie, prawda, powietrzne, jeżeli chodzi o te kwestie obrony, obrony Tajwanu. Ja tylko przypomnę, że Amerykanie bardzo mocno naciskali na Tajwan, na firmę T S M C, która jest największym producentem półprzewodników na świecie, aby ta firma przenio-, no, wybudowała fabryki w Stanach Zjednoczonych, bo zresztą, jak powiedział Donald Trump, nie wiadomo, co będzie w przyszłości z Tajwanem, to cytuję z pamięci. Generalnie to też wywołało pewien, pewien, no, pewną konsternację i, i pewien niepokój w Tajpej, patrząc na to, że rzeczywiście te gwarancje amerykańskie nie są, nie są bezwarunkowe. No a też Wiemy, że właśnie władze Tajwanu ćwiczą, regularnie ćwiczą obronę przed inwazją Chińskiej Republiki Ludowej. Wiemy, że ta chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza jest po prostu szkolona w tym, w tym zakresie, tak jak już powiedziałem w dzisiejszym odcinku, rok dwa tysiące dwudziesty siódmy ma być absolutnie takim przełomem na stulecie Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Ma być ona po prostu gotowa, ma być gotowa do przyłączenia Tajwanu do Chin kontynentalnych. Natomiast oczywiście Stany Zjednoczone cały czas twierdzą, że to zagrożenie chińską inwazją jest realne. Sam sekretarz obrony Pete Hegseth jeszcze na początku czerwca bieżącego roku powiedział, że Pekin przygotowuje się do potencjalnego użycia siły militarnej w celu zmiany równowagi sił w regionie Indo-Pacyfiku, jak to, jak to określił. No i cóż, to wywołało dosyć nerwową reakcję ze strony chińskiego M S Z-u, które konsekwentnie od dekad powtarza, że Tajwan jest wewnętrzną sprawą Chińskiej Republiki Ludowej i tutaj Amerykanie nie powinni się w to w żaden sposób wtrącać. Pytanie, na ile dzisiaj Amerykanie są w stanie rzeczywiście obronić, obronić Tajwan. Moim zdaniem z roku na rok ta perspektywa po prostu się kurczy, patrząc na to, jak bardzo mocno jest rozpędzona gospodarka chińska i jak wzrasta siła militarna oraz innowacje technologiczne, którymi no, nasycana jest właśnie chińska Armia Ludowo, Ludowo-Wyzwoleńcza. Dziękuję Państwu za uwagę.